O państwo i barkę, o je, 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 o ja tam co się dzieje, całe życie, całe życie, całe swoje nocy, o ja, co? I tutaj całe miasto, tutaj całe chymża, co tutaj całe miasto, o Jezu, ma robić, co tu mam robić, nie wiem, tam sobie, jestem w lesie, a może jestem na cmentarzu, yeah, yeah, yeah. No i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Co mam robić w całym tym burdelu, ja nie wiem nic, bo w tym szaleństwie wszystko już się dowiedziałem, że już nie mam co robić albo nic. Oh yeah, co? Jestem tutaj spoko, yeah, yeah, tutaj sobie chymży, chymży, oh yeah. Siedzę sobie, oh yeah, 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 oh yeah, o tam wideo wejdzie, tam już nie wejdzie, yeah. Tutaj sobie siedzę, no i co? Yeah, tutaj jestem, no, chymża, chymża. Od teraz aż po grób, aż po ten czarny grób i aż do szkoły i kolei. Niech będzie tutaj ludź, no i chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj. No może też tak uznać, kurwa, że to faktycznie będzie jakoś sensownie, kurde, no. Jakby to uznać, co można to uznać, no. Co za poparcie, kurde, no. No i nic, no. Tyle muszę wam przyznać, że tyle ile trzeba, tyle niech będzie. No może też tak uznać, kurwa. No faktycznie, jak to wszystko takie wykurwiste, to niby co zrobić, jak wykurwiście, to jest wykurwiście, no. No na chuj drążyć temat z tym wszystkim, kurwa, bo naprawdę taki pierdolnik ostatnio jest w tym państwie, że aż kurwa, aż ręce opadają. Co kurwa może się stać za 5 lat na przykład. Och, kurwa no. Kevin, Jędrzej, Mandaryn, Małgosia, kurwa. Muszę iść do tej jebanej szkoły, kurwa no. Naprawdę, dobra, to was poczekam, no. No dobra, wy mnie chronicie, to i tyle, taki pierdolnik wam tam, no. Tyle powiem.
No, Kevin, musisz naprawdę powiedzieć Huberciku, że ja przecież robię tylko to, co masz, kurwa. No i co, chuj mi w dupę, czy co niby, kurwa, no. I tak jesteśmy twoimi niewolnikami, robimy twoje rozkazy, tyle wam powiem, no. Chyba. A, faktycznie, przecież robimy to chcemy. Małgosia tutaj jest, hi, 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 hi. No i co, kurwa? Wykurwiście będzie Tadeusza Rydzyka nawet dzisiaj. Zobaczyłam, jak to będzie z tymi elektrowniami jądrowymi w... <coughs> Kurde, Jędrzej aż lubi tego Tadzia Rydzika. Tadeusz Rydzyk to jest taki jak my, bo on jest fanem książki z gatunku fantasy. A Rydzio sobie lata, o, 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 zbiera z Kaczyńskiego kasę i z emerytów, bo tak robi Tadeusz Rydzyk, o. Tak ksiądz Tadeusz Rydzykowiec dupa. Dobre dzieci, dzisiaj zobaczycie gościa, który przyjechał aż 20 kilometrów w gdzieś 15 minut. To jest ostatnio Tadeusz Rydzyk i właśnie on będzie nam błogosławił nasze termownie geotermalne w naszej szkole w Chymrze imienia Władysława Gomułki. Tyle wam powiem. Siema dzieciaczki, to ja, wasz Tadeusz Rydzyk z Radio Maryja i dzisiaj wam przedstawię moje błogosławieństwo ciepłowni geotermalnych, które sam kupiłem. <laughs> Siema dzieciaczki, to ja, wasz Tadeusz Rydzyk z Radio Maryja i dzisiaj wam przedstawię. No ale co to tak, to przecież to z tym Tadeuszem Rydzykiem. To i tak to jest Tadeuszowo ryzykowo, czyli kurwa no. Wszystko co jest dla Rydzyka to kurwa musi być. Kurwa, przecież on emerytów okrada do chuje pana. Przecież on emerytów okrada. No ale co? No ale że aż papieżada aż taka mocna kurwa. To już jest kurwa przesada, żeby tak mocno ryzykować z tym wszystkim kurwa. Przecież on kradnie kasę emerytom. Tadzio Rydzio, przecież on kradnie kasę emerytom, no kurwa. No to wszystko jest jakieś kurwa pojebane kurwa, żeby aż tyle z tym wszystkim kurwa Odpierdalać i do tego jeszcze, kurwa, śmiecie, no. To jest, kurwa, śmieciowe, kurwa, że aż ręce opadają, kurwa. No Tadeusz Rydzyk to faktycznie to, kurwa, że on nie dość, że okrada tą kasę emerytom, jeszcze wszystko odpierdala, to jeszcze poszedł błogosławić tam jakieś termy geotermalne czy coś, kurwa. To jest, kurwa, pojebane. No dobra, szanowne dzieci, dzisiaj zobaczymy sobie, kurwa, co z tymi termiami geotermalnymi. Będzie zabawa, kurwa, to się nie martwta. Będzie fajnie, jak będzie, i się nie martwta. Do zobaczenia nawzajem. Dobra, zaraz zrobię to. A ciekawe, co z tymi termiami geotermalnymi. Przecież to, kurwa, jest jeszcze tyle, co on ma zrobić z tym wszystkim. No przecież na co mu te termy geotermalne w całej szkole, kurwa. I do tego jeszcze Tadeusza Rydzyka i on to wszystko zainwestował w to i jeszcze pobłogosławił. A ciekawe, co z tymi... No, szczególnie, że to wszystko jest jakieś takie, jakieś pojebane to wszystko, no kurwa, można tak uznać, że to cała ryzykoza i inne takie pierdolnik, to za dobrze nam nie wyjdzie nad wszystkim z tego wszystkiego, kurwa, więc co oni... No, a mi się podoba to, co zrobił Rydzyk, to jest nawet coś interesujące, jak to wszystko można zryzykować i ile do czego może to posłużyć, no. Można to uznać, że to tak jak jest, tak powinno być, co nie, kurwa? Mi się wydaje, że tak jak to, kurwa. No, faktycznie te ryzykozy są bardzo ciekawe nawet, no. Że jak Rydzyk z Rydzykiem się dogadają, to będzie, no, ryzykoza, czy jak to tam, no kurwa, no. Można uznać to za tak, jak to powinno być, kurde, no. Rydzyk to Rydzyk w sumie, no i tyle. No dobra, moje kochane dzieciaczki, teraz zobaczymy sobie, co tam można jeszcze sobie pogdybać i inne takie pierdolnik, no. No dobra, dzieciaczki, zaraz pobłogosławię, bo już wiecie, co mam robić. Teraz będę błogosławił te... Tadzio, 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 Rydzio, dla Tadeusza Rydzyka to jeszcze raz. To Tadeusz Rydzyk. Dla Tadeusza Rydzyka postawimy nasz dom. Tadeusz, Tadeusz Rydzyk. To właśnie ryzyko zapierdolona Rydzyk. To będzie Rydzyk. A jak z Rydzykiem, to i my będziemy my. Tadzio.
Dobre, dobre skarbeńki, teraz zobaczmy sobie, jak to będzie, jak to będzie. Dobra, to już błogosławię te termy geotermalne, tylko poczekajcie chwilę, jaka to była modlitwa. Poczekajcie, tylko poszukam tam w tej książce to modlitw, to wtedy wam zrobię. Dobre, dobre skarbeńki, teraz zobaczmy sobie, jak to będzie, jak to będzie. Pysio, kurwa, a to już jest któryś alkohol, kurwa, ale mi łeb napierdala, Pysio, kurwa. Ja muszę jakieś coś z tym alkoholem, kurwa, zrobić, bo już, kurwa, mi się nie chce, kurwa, z tym alkoholem widać. Pysio, kurwa, dobre, dobre, kurwa, to już i tak jest, kurwa, nieśmieszne, kurwa, no. Kurwa, ale mnie trochę coś od tego alkoholu to nic się nie stało, kurwa. Panie prezesie, nic się nie stało, kurwa, mówimy Euro 2016. No ale Pysio, przecież to, kurwa, muszę sobie jeszcze kolejną szklaneczkę alkoholu, kurwa, bo już mnie aż oczy bolą, kurwa. Bo ja potrzebuję tyle alkoholu. Dobre, dobre, już, już, kurwa, to i tak ja muszę tym alkoholem, kurwa, no. Coś się napierdolić, kurwa, no i tyle. Dobre, dobre, już, już, kurwa, to i tak. No i co teraz? Dobra, już pobłogosławiłem wasze termy geotermalne, to teraz zapłaćcie mi 40 tysięcy co najmniej na Radiu Maryja. A ja na razie spadam moim Maybachem, bo jeszcze muszę do załatwienia sprawę z Kaczyńskim.